Hej kochane, a więc temat dzisiejszego filmiku to jak otrzymywać princess treatment, a raczej dlaczego nie dostajesz tego, czego chcesz. To będą takie podstawy podstaw w ogóle. Zaczniemy od podstaw podstaw, bo one są najważniejsze. A więc jak otrzymywać to, czego chcesz? Zatrzymaj ten filmik i naprawdę sama sobie odpowiedz, dlaczego nie dostajesz tego, czego chcesz. Od relacji, od przyjaciół, od wszechświata. Dlaczego nie dostajesz tego, czego chcesz? Gdzie jest problem? Naprawdę zatrzymaj filmik, pomyśl, naprawdę zastanów się, co, co jest nie tak. Odpowiedź: zgadzasz się na rzeczy, których tak naprawdę nie chcesz. Dlaczego? Bo nie chcesz być samotna. Dlaczego? Bo nie jest ci dobrze, kiedy jesteś sama. Nie potrafisz być sama. Kiedy ja to pierwszy raz usłyszałam, miałam takie, ja, ja, ja nie potrafię być sama, przepraszam cię bardzo. Ale ja uwielbiam, kocham być sama na dziesięć minut, na dwadzieścia minut. Kiedy chodziło o dni, o, o tygodnie, gdybym miała być sama, sama ze sobą, to ja, ja się sama nawet nie znałam. Nie znałam, jak nie znasz siebie, nie znasz swojej wartości, nie wiesz, nie wiesz, jak ktoś ma cię traktować, bo nie znasz swoich nawet atutów. Więc jak ktoś, za co ktoś ma cię lubić, jeśli ty nawet nie wiesz, za co ty siebie lubisz? Rozwiązanie niby bardzo proste, ale zajęło mi dużo, dużo, bardzo dużo czasu, żeby tak naprawdę zrozumieć, co to oznacza. Bo każdy to po prostu mówi, ale nikt tego tak naprawdę nie wyjaśnia w detalach, co to ma oznaczać. A mianowicie kochać samą siebie. To jest rozwiązanie. Jak kochać samą siebie? I jeśli myślisz, że kochasz samą siebie, a jesteś w toksycznych relacjach, to nie, nie kochasz samej siebie. Jeśli myślisz, że kochasz samą siebie, a pozwalasz się używać ludziom, nie, nie kochasz samej siebie. Jeśli myślisz, że kochasz samą siebie, a przeszkadza ci to, w jaki sposób inni ludzie cię traktują, to nie, nie kochasz samej siebie. Ja myślałam, że kocham samą siebie, ale jakby tak było, to dlaczego pozwalałam ludziom na złe mnie traktowanie? Gdybym miała córkę i ktoś by ją źle traktował, I would fuck them up. They would have no life. No life. Więc myślałam, że kocham samą siebie, a kiedy ktoś przekraczał moje granice, i nie chodzi mi o raz, nie chodzi mi o, o sytuację, że oni mieli ciężką sytuację i coś zrobili, bo to jest zrozumiałe. Jesteśmy tylko ludźmi, wiecie, nie wiadomo, co się dzieje w życiu drugiego człowieka i też trzeba być wyrozumiałym. Ale chodzi mi o przekraczanie granic ciągłe. Ciągłe. Powiedz mi, czy nie znasz takiego schematu?
Facet coś robi, ty jesteś bardzo zła. Wylewasz po prostu słowa na niego, jak ci jest smutno, jak ty mogłeś to zrobić, wielką, całą notatkę mu piszesz, on przeprasza, znowu jest to samo. Znowu mu piszesz notatkę, znowu ty płaczesz, znowu ten, znowu jest to samo, znowu jest to samo, znowu jest to samo. Przepraszam, ale w tym momencie ty nawet nie możesz na niego zwalić winy. Oczywiście, że będzie cię tak traktować. Oczywiście, że będzie cię tak traktować. Bo ty mu cały czas pozwalasz. W tym momencie nie jesteś ofiarą. Naprawdę, w tym momencie nie jesteś ofiarą. W tym momencie robisz z siebie ofiarę. Myślisz, że takie wybaczanie to jest dlatego, że jesteś dobrą osobą. I sama o sobie myślisz, że tak, ale ja mu wybaczam, bo ja po prostu jestem dobrą osobą, ja potrafię wybaczyć, przebaczać ludziom. Wcale nie. Za pierwszym razem okej, za pierwszym razem jakieś, jakaś naprawdę wyjątkowa sytuacja, tak jak powiedziałam wcześniej, różne sytuacje się dzieją, ale za pięćdziesiątym razem tym samym, gdzie on już wie, jak się czuje, już napisałaś mu tysiąc pięćset milionów tych notatek. Nie. W tej sytuacji pokazujesz, że ani siebie sama nie kochasz i pokazujesz, że masz zero szacunku do siebie. Tak samo, tak samo jak ta osoba, która tak robi. Nikt, kto cię szanuje i kto cię kocha, nieważne co mi powiesz, nikt, kto cię szanuje i kto cię kocha, nie zrobił, nie popełnił by tego samego błędu, żeby cię stracić kilkadziesiąt tysięcy razy. Wyobraź sobie, masz przepiękny, ogromny dom. Zawsze jest czyściutki, po prostu czyściusieńki. No, dosłownie każdy jak wchodzi go podziwia, bo widać ile pracy, ile pracy poświęciłaś w ten dom. Czy wyobrażasz sobie, żeby ktokolwiek ci wszedł do tego pięknego, czyściutkiego domu w brudnych buciorach? Nikt by tak nie zrobił, bo byłoby mu po prostu głupio. To ty już narzuciłaś pewien standard i nikt by się nie odważył go złamać, bo to jest widoczne, to jest widoczne, że ty ten dom szanujesz i nikt inny by tego domu nie, nie szanował. Ludzie nadal nie słuchają, to tak jak dzieci. To tak jak dzieci. Możesz powiedzieć dzieciom tysiąc razy czytaj książkę, ale kiedy kiedykolwiek, ale jeśli nie widzą rodzica, że czyta książkę, to nigdy w życiu nie wezmą książki do ręki. Tak samo jest z tym. A teraz sobie wyobraź, dom numer dwa. Nadal jest duży, ładny, z wierzchu wygląda ok, ale w momencie, gdy otwierasz drzwi, jest po prostu syf, brud i smród. Jest bałagan, jest uklejona podłoga. Nie, nawet nie jest bałagan, jest, żebym nie powiedziała brzydkiego słowa, dolnik. Naprawdę jest obleśnie w środku. Czy ty myślisz, że ktokolwiek, kto przejdzie przez drzwi, nawet pomyśli o zdjęciu butów?
Czy ty myślisz, że ktokolwiek będzie chciał zdjąć te buty? Nawet jeśli ty będziesz chciała, że o Jezu Święty, nie chcę, żeby ludzie włazili mi, włazili mi w buciorach do domu. Przepraszam bardzo, a co ty im pokazałaś? Będzie im obojętne. Będzie im obojętne to, bo to ty narzuciłaś taki standard, ty ustawiłaś taki standard. Rozumiesz? Jeśli chodzi o szacunek i miłość sama do siebie, nikomu nie musisz tego tłumaczyć. Nikomu. Nikomu nie musisz tłumaczyć, jak cię mają traktować, bo jeśli masz wysoki standard, to po prostu widać. To czuć, to dosłownie you can smell it. You can smell it. You can sense it. Z zamkniętymi oczami czuć, czy ta osoba ma do siebie szacunek, czy nie. Jeśli nie masz tego szacunku, inni ludzie też nie będą go mieli. I to jest fundament, to jest podstawa podstaw. I to zajmuje czasu. To zajmuje bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu. Co teraz internet robi? Daje nam te, musisz zrobić te dwie rzeczy, żeby się zmienić. Musisz zrobić tą, tą jedną rzecz, żeby całe twoje życie się zmieniło. Musisz zrobić... Ile ja tego robiłam, ile ja płakałam, ile próbowałam, ile... To nie działa. To nie... Nic z tych szybkich rozwiązań, żadne szybkie rozwiązania. To tak samo jak szybkie diety. Nic z tego nie działa. Co tak naprawdę musisz zrobić? Musisz usiąść w samotności. Nie ma innego rozwiązania niż usiąść sama na tyłku, poczuć sama samotność, poznać sama siebie i poczuć się na początku niekomfortowo. Na każdą zmianę musisz się na początku poczuć niekomfortowo. W momencie, czy, kiedy czujesz się niekomfortowo już sama, bo tyle czasu sama ze sobą spędziłaś, masz dwie opcje. Albo możesz nadal siebie nienawidzieć, tak jak zawsze siebie nienawidziłaś, e, i się sabotażować, i sabotażować samego siebie, albo możesz zrobić w końcu coś innego. Możesz w końcu pomyśleć inaczej, możesz w końcu poczuć się inaczej, możesz w końcu zacząć dostrzegać w sobie rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałaś. Wtedy zaczyna się naprawdę prawdziwa praca nad sobą. I nie, nigdy nie dostaniesz princess treatment, jeżeli nie przejdziesz tego. Nigdy. I don't care what anybody says. Mam w tyłku, co ktokolwiek, co ktokolwiek inny powie. Te wszystkie szybkie sposoby to są kłamstwa. I chciałabym rozwinąć to, co powiedziałam wcześniej, czyli powiedziałam takie zdanie. Akceptujesz tego, to, czego naprawdę nie chcesz. Co to oznacza? Wyobraź sobie, wyobraź sobie, że jesteś, w, ja sobie to tak wyobrażam w głowie, jesteś w mega długim korytarzu, ogromnym, po prostu on ma kilkanaście kilometrów. Na samym końcu tego korytarza ty wiesz, ty wiesz, że są ogromne, przepiękne drzwi i za tymi drzwiami jest facet, życie twoich marzeń. Ale wyobraź sobie, że wzdłuż tego korytarza są malutkie drzwi pomiędzy. Wszędzie, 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 wszędzie.
I co musisz zrobić, żeby dostać się do tych ostatnich drzwi? Oczywiście musisz przejść tą drogę, dostać się tam. Za każdym razem, jak jakiekolwiek drzwi ci się otworzą i ktokolwiek z nich wyskoczy, to ty się dla tej osoby zatrzymujesz. Nawet jeśli ona jest mm, warta. Nigdy w życiu nie dotrzesz do samego końca tego korytarza, jeśli nie zaczniesz mówić nie rzeczom, których nie chcesz. Czyli jak jeśli jakiś facet wchodzi ci do życia i ciebie chce, to nie znaczy, że ty musisz od razu go akceptować. To, że ktoś jest w tobie zainteresowany, nie oznacza, że ty musisz od razu być zainteresowana. Jeżeli ktoś jest w tobie zainteresowany, musisz się na początku uspokoić, weź głęboki wdech, jeśli tego wcześniej nie robiłaś, i naprawdę się zastanów, czy to jest osoba, którą sobie wymarzyłam. A, a na początku musicie, o, to już jest w ogóle początek początków początków. Jak już zacznie, zaczniecie siebie poznawać, zobaczcie, w czym jesteście dobre. Jakie są twoje atuty? Jakie są twoje przeciwności atutów? <laughs> Jaka jest twoja przeciwność atutów? Jakie są wasze słabości? I dosłownie możecie sobie wtedy wymarzyć osobę, możecie mieć mniej więcej obraz tej osoby, jakiej wy potrzebujecie w życiu, jakiej wy chcecie w życiu. Oczywiście jesteśmy ludźmi, będziemy mieli swoje słabości i swoje wady, ale dlatego to jest tak ważne, żeby siebie poznać, żeby nie stawać po prostu na każdym facecie i nie mówić mu tak, tak, tak. Nie, przestań, zacznij mówić nie. To nie jest to, czego chcę. Dziękuję, kolejne. Wyobraź sobie, tata ci dał sto złotych. Tata ci dał sto złotych na urodziny. Twoja wymarzona kurtka kosztuje tysiąc. Tysiąc złotych. Czyli powiedzmy, że dostajesz to sto złotych na jakąkolwiek okazję, czy to są imieniny, urodziny, yy, walentynki, cokolwiek. Co byś musiała zrobić naturalnie, żeby kupić tą wymarzoną twoją kurteczkę? Musisz zbierać te pieniążki i mówić nie wszystkiemu innemu, bo bardzo ją chcesz. I ona będzie ci trwała na lata. To jest jakościowa kurtka, to nie jest jakieś Shein, wiecie, o co chodzi. Ale gdybyście dostali tą stówkę i nadal sobie tak gadali, że mega chcecie tą kurtkę, no ja mega chcę tą kurtkę, ale co robicie z tą stówą? Dobra, ale kupię sobie tą z Bershki kurtkę, bo jest za pięćdziesiąt złotych na promocji. Dobra, ale kupię sobie tą bluzkę, tą bluzkę, bo coś tam, bo kupię sobie to, kupię sobie tamto. Zatrzymujecie się na rzeczach, które nie są warte i mówicie im tak. Zamiast naprawdę dążyć do swojego celu. Wyobraź sobie, te pieniążki to jest twoja energia. Czyli powiedzmy, że nawet ten twój facet marzeń już do ciebie przyjdzie, ale ty zużyłaś całą swoją energię, zużyłaś całą siebie, zużyłaś całą swoją psychikę Na te głupie przystanki z nieważnymi w ogóle ludźmi i teraz nie masz siły, jesteś wyczerpana, więc nawet nie możesz mu nic dać, nie możesz siebie pokazać, on ciebie nie zobaczy prawdziwej. Zużyłaś całą swoją energię, zużyłaś cały swój czas na inne nieistotne osoby, na innych nieistotnych facetów, którzy nawet nie dorastali ci do pięt. Czy to jest tego, czego chcesz? Czy chcesz poznać faceta swoich marzeń i dosłownie nie mieć energii siebie pokazać? Wyobraź sobie, jakie to jest ważne. Jeden uśmiech może zmienić wszystko. Co robią kobiety, które dostają princess treatment? Szanują swój czas i swoją energię. To są dwie najważniejsze rzeczy w twoim życiu. Dwie najważniejsze rzeczy w twoim życiu. I tak jak ty je rozłożysz, tak ludzie będą ciebie traktować i szanować. Jeśli będziesz cały czas dostępna, cały czas dostępna i będziesz zużywała cały czas swoją energię na kogoś innego, problemy i na, na negatywność, jeśli otaczasz się negatywnymi dziewczynami, jeśli otaczasz się negatywnymi ludźmi, naprawdę jest lepiej być samą i stworzyć sobie życie, które chcesz i dostawać naprawdę najpiękniejszy princess treatment, jaki możesz dostać. I tylko mówię Ci to dlatego wszystko, bo ja sama przez to wszystko przeszłam. Musiałam zrobić wszystko, o czym teraz mówię i dostałam dokładnie tego, czego chciałam. Kropka. Kropka. Nie ma... Naprawdę. Aż mi, aż się, aż się, aż mnie złapał sentyment. To jest długa droga. Nie dam wam jednego, dwóch rozwiązań na jak być księżniczką. Nie, nie. Bo takie krótkie rozwiązania prowadzą zazwyczaj ludzi w egoizm, że jesteś najpiękniejsza, najładniejsza na ten... To nie ma wychodzić z tej części ciebie. To ma wychodzić naprawdę z czystej miłości samej do siebie. To nie ma wychodzić z egoizmu. I z czystego szacunku. I zostawię na razie ten filmik na, na tym. Yy, więc pamiętajcie, podstawy podstaw. Jeszcze na pewno wydam kolejny filmik, jeśli chodzi o princess treatment. I po prostu będziemy sobie z tym kontynuować. Więc no, bye dziewczynki, mam nadzieję, że Wam pomogło.